Tak właśnie do was mówię. Siemandeczko, witam serdecznie. Z tej strony ozyboii Pompa siedemdziesiąt cztery. Dzisiaj, dzisiaj będziemy grali w <clears throat> bardzo fajną y, grę, taką nostalgiczną, y, y, która nazywa się Tomb Raider. Y, grałem w tą grę, jak byłem... No, także y, mamy tutaj y, właśnie coś wybuchło, poleciał dysk. Y, I z tego dysku tego dysku coś wychodzi. Evangelion. Y, o, mamy Imperial Hotel Calcutta Present Day, czyli y, dzisiaj y, Hotel Calcutta.
Man gotta do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants it.
No, on jej docina. Y, to jest Lara Croft, główna y, bohaterka tej gry, y, y, którą będę grał.
Jacked up capital from Natla Technology, you know, creator of all things bright and beautiful.
Popatrzcie, technologia, laptop.
<laughs>
Seal it, Larson.
O ja, popatrzyła się na niego z laptopa, to już jest zaawansowana technologia, a to jest dziewięćdziesiąty szósty rok.
Keep your eyes on this How does that make your wallet rumble?
I'm sorry, I only play for sport.
Then you'll like a big park.
No i ona jej daje misję.
Parade. Vast mountain ranges.
Ma, właśnie tam będzie y, moja pierwsza przygoda, zima.
Sheer walls of ice. Rocky crags, savage winds, and there's this little trinket. Age-old artifact of
O, i właśnie ten artefakt, Super Squash Artefakt Konkra, y, mam zdobyć.
quality. That's my interest.
Y,
You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
także mamy Tomb Raidera. Y, I w ogóle chciałem wspomnieć y, o moim gościu specjalnym w tym, w tym odcinku i prawdopodobnie w każdym będzie. Y, jest nim chomik. Także. Nie, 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 nie! Ja nie chcę demówek! Nie chcę spoilerów! Nie chcę spoilerów! Nie. Dobrze. Także, jak widzicie, tutaj mamy screen adjust sound. Soundy są git, wszystko jest git. Tu jest Lara's Home, czyli taki trening dla nas, ale ja nie będę go, ja nie będę z niego korzystał, gdyż jestem profesjonalnym graczem. Grałem w tą grę ostatnio osiem lat temu. Nie, może z siedem. sześć.
Także zacznijmy sobie grę. Start game. Zacznijmy sobie gierkę od nowa. Jak widzicie, właśnie mamy ten super zimowy teren. Super zimowy teren. Idę sobie ze swoim przewodnikiem, z którym mam przebyć całą tą podróż. O. I właśnie doszliśmy. Heh. Ale ma oksy fajne. O, doszliśmy do wrót, do jaskini. O, ja, teraz ja, Lara Croft, taką sztuczkę robię. Tutaj sobie wspinam się. Ale ładne animacje są jak na, jak na dziewięćdziesiąty szósty, jak na, jak na grę na P S X-a. Tylko animacje, bo sama grafika gry to takie gówno. <laughs> Chociaż... <laughs> Nie, nie powiedział tego, patrząc na wilki. Ale patrz tę na tą sztuczkę. To jest właśnie, to jest właśnie dojebana Lara Croft. Człowiek sztuczka. Ja się wdżurwia. Rozpierdala wszystkie wilki. No niestety, widzicie, nasz przewodnik umarł i będę musiał sam przebyć tą podróż. O, tutaj sobie wbiłem, zamknęły się drzwi za mną. No, sorry, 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 sorry. Pokazałem wam mojego tajemniczego zwierzaczka, którego posiadam w domu, czyli kreta pierdolonego. Mm. Także, jak widzicie, tutaj jesteśmy w, w jaskini. Movement, poruszamy się za pomocą strzałek, bo wtedy się nie tylko były strzałki, to, był, to jest jeszcze za czasów pierwszego pada do P, P, P S X-a, tego bez analogów jeszcze. Yy, tutaj sobie skaczemy. O, mamy broń, tutaj turlamy się. Dobrze. Także rozpocznijmy naszą podróż. Tu, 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 tu. Hmm. Ale movement za pomocą strzałek jest taki uciążliwy, powiem. <clears throat> No, mamy tutaj taki uciążliwy movement za pomocą strzałek. O, tutaj ona się patrzy, bo ona doskonale... Hmm? Bo ona doskonale wie, gdzie ma iść. O, tutaj sobie poszukamy jakichś artefaktów.
Dobra. Tutaj wiem, że ma jest artefakt. O, teraz wam zastosuję, za, za, zaprezentuję wam, yy, zaprezentuję wam slider. Halo? Dobra, slidera wam zaprezentuję. I skok na łeb. Tutaj sobie idziemy po nasz pierwszy secret room. O, no, halo, halo. O, sobie podnieśliśmy apteczkę, która nam mm, leczy pół zdrowia. O, tutaj teraz stosuję wam sztuczkę kolejną. Robimy czką. O, i lecimy na łeb. Rozwalić kolegów. O, tutaj lecimy sobie. Taką normalnie. No, tu może być niebezpiecznie. O, nie wiem. No rozpierdalaj. Nieudaczniku. Szukam artefaktu. Tu nic nie ma. Chyba tu jest. Znaleźliśmy kolejną apteczkę, która nam uleczy nasze zdrowie. Ojej. Dobra. Także lecimy sobie dalej. Tutaj może czyhać na nas kolejne niebezpieczeństwo, więc sobie wezmę tutaj na nasze berety. <laughs> To się kiedyś mówiło, grając w C S a. Czy tutaj jeszcze jakieś super secret squashe są? Nie ma. Także lecimy. Tutaj chyba, chyba nic nie będzie. Ale sobie chodźmy z bronią na wszelki wypadek jeszcze. Tutaj może coś być. Chociaż wątpię. No. Tak.
Boże, ten movement, kurwa, tutaj z tym, yy, z tymi strzałkami. O, tutaj mamy nasze pierwsze drzwi. Tutaj niebezpieczeństwo. Tyle? Tyle? Dobra. W takim razie lecimy sobie tutaj tak o, lalala, dalej. Dobra, nic nie ma. Tutaj, o, widzę śpią, śpiące sobie wilczki tak słodko. Ja rozpierdolę im łeb. Tylko... To co to kurwa było? Wypierdalaj, kurwa, brzydko. Masz tu jakieś kurwa mu mutanckie dźwięki z siebie wydawał. Ja pierdolę. Który to kurwa taki cwaniaczek? No ty jesteś. No nie! Nie chcę Samsung... Nie chcę Samsunga Galaxy! Ja już dostałem! Wypierdalać pieniądze. Nie, to są jakieś żarty. No ja widzę, że on tak łatwo się tutaj nie podda. On tak łatwo nie, nie wychyli się, bo widział jakiego kolega, jak, jak rozpierdoliłem jemu, jego koledze łeb. Więc ja mu zrobię zasadzkę na ryj. Fajnie, tak, cwaniaczku? Czyhać tutaj na bezbronną kobietę. Co jest? No. Nieładnie tak kobieta atakować, bo kobiety są bezbronne i... I siema. Czy tam nie ma artefaktu jakiegoś? Nie, raczej nie. Dobrze, idziemy sobie tutaj tak, o la la la. Ja tu z tą bronią sobie chodzę, bo się boję. O. W ogóle jest, miałem wspomnieć, że y, tutaj grę, jedyny sposób na zapisanie gry to jest y, to jest właśnie kryształ, który widzicie. I on znika po zapisaniu. Boję się tam iść.
Jeszcze nie zapiszę, bo z tego co pamiętam, to tu niedźwiedź. Kurwa. Właśnie, z tego co pamiętam, to tu niedźwiedź jest. Ja go sobie tak o normalnie, jak jebany tchórz. Rozpierdolę z góry, jesteś kurwa taki zbędny. No, pokaż swój krzywy ryj, szmato jebana. O, ktoś tu chyba zginął. Chyba niedźwiedź kopalni. No ja to są jakieś żarty, to jest jakaś w ogóle... Lalala. Mm, dobrze. Ja to sobie wezmę. Pójdę tam zdobyć artefakt. No fajnie. Nieważne. Pójdę sobie zdobyć artefakt. Tu się otwierają te jakieś drzwiczki fajne. O, a ja tu sobie podniosę starego. I sobie pójdę. A co to? A. A co to? Ciekawego. O! Mój stary zmumifikowany. <laughs> Mój stary <laughs> zmumifikowany. La, la, la. Dobra, idziemy sobie dalej, tak o normalnie. Szczerze to ja osobiście bardzo podziwiam Larę Croft, bo ja sam to bałbym się eksplorować takie te jakieś jaskinie sam, w ogóle wiecie o co chodzi. No, sobie tutaj zapiszemy giereczkę. O, właśnie gdzieś zapisałem sobie giereczkę. Sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś artefaktu. Tutaj nic chyba nie ma. O, tam jest za to. Ja sobie tutaj tak fajnie pobiegnę. I sobie podniosę kolejną apteczkę. Dobrze. Idziemy dalej. Sprawdzimy, co tu się odpierdala. To może być niebezpieczne.
O kurwa, soundtrack. To jest? Halo, halo, lalala. Wypierdol. Kurwa, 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 kurwa. No? Tyle? Halo, przestańcie soundtrack. Przestańcie ten straszny soundtrack grać. Już nic nie ma? To był jedyny. Jedyny cwaniaczek. Tutaj chyba już nic nie ma, ale jeszcze... Kurwa, przestańcie ten soundtrack grać, bo ja zaraz tutaj się popłaczę ze strachu. Ale trochę przypomina mi ten soundtrack w niektórych momentach <laughs> Kevina samego w domu, jak na przykład uciekał przed gołębiami. <laughs> O, czy tutaj może jakiś... O, artefakt kolejny widzę. Dobra, już mnie nie straszcie tym soundtrackiem, bo się zaraz denerwuję. <laughs> Tylko cycki, no lol. To już zaawansowany poziom Minecrafta. To już nawet Minecraft nie jest, to jest... <clears throat> Nie wiem. Już nie będę się pogrążał swoimi nega- swo- swoim negatywnym humorem. Nie tutaj chciałem wejść, ja nie chciałem jeszcze otwierać żadnych drzwi. Chciałem sobie wejść tam. Tam sobie chciałem wejść. Bo tam pewnie też jest jakiś artefakt. Patrzcie, bo ja tylko tak niby z krawędzi skaczę, a ja tutaj zrobię super jumpa. O. Widzieliście to? Sprawdźmy, co tu jest. <gasps> Tajemnica. Yy, teraz wam powiem zagadkę, tak. Nie, nie, nie zagadkę, ale yy, kiedyś oglądałem teorie różne z tej gry chyba, z tego co pamiętam i yy, pamiętam, że ta moneta <laughs> moneta, yy, no to coś, wiecie o co chodzi. Yy, ta gra jest z dziewięćdziesiątego szóstego, a tako, tak, takie coś, taki wzór yy, wymyślili dopiero w dwa tysiące piętnastym yy, Majowie, jak wtedy przepowiadali koniec świata, co pamiętam, tak głośno było o tym, co koniec świata Majowie przepowiadali. To właśnie takie coś, ta, takie coś było, takie coś wymyślili, taki, taki wzór. A później, te, a później się dowiedziałem, że właśnie takie coś już dawno temu było w Tomb Raiderze. Więc dziewiętnaście lat później coś takiego dopiero <laughs> wymyślili. I pewnie nawet sobie nie zdawali sprawy, że coś takiego w Tomb Raiderze było. Więc to też takie, takie, takie dosyć ciekawe, ciekawa informacja.
Oj. No, także tutaj sobie jumpniemy. Sobie otworzymy wrota do mordowania ludzi. Sprawdźmy, co tu za niebezpieczeństwo czyha na nas. O, Secret Song słyszę. Ten song, ten song już jest taki... O kurwa, strzelają we mnie. Ten song już jest taki bardziej chillowy. <laughs> I chillowa nuta, nie? O ty! A jednak nie była taka chillowa. Ale nie jest taki straszny jak tamten, bo... Tamten to trochę tak się... Jakieś opadające bloki. Co tu jest? Czy tu na pewno trzeba iść, bo nie widzę żadnej innej drogi. Ale... Tak sobie cofniemy się tutaj i polecimy. No. Tutaj widzę takie jakieś śmieszne przejścia. Strzały słyszę, ale to chyba tamte, co we mnie strzały wcześniej. Przebija chyba dźwięk. Hmm, sprawdźmy tutaj, czy tu jest bezpiecznie. Dobra, tu jest bezpiecznie. Tutaj sobie, z tego co widzę, o, jumpa sobie tutaj zrobimy zaraz. Ale tutaj chyba będzie dangerous. O kurwa, wiedziałem. Pierdalej. Tyle? O, super squash apteczka. Dobrze. Tutaj jest y, safe. Ale się wyłożył. Cztery koła. Dojebał mi na łeb. Znaczy... Eh, no. Dobrze, rozpierdol sobie dalej. Tak nikt nie rozumie. Co ja tam w ogóle gadam za głupoty. Dobrze, tutaj sobie... O.
Dobrze, widzę, że jakieś wrota tu się otworzyły. Gdzie to teraz? Tutaj. Tak. To tu co jest? Tu są kraty jakieś. Tu tak, czekaj. O, tak. Co jest? Slider nawet. Dobra. Może być. O, drzwi jakieś kolejne widzę. O! Ty. Także jak widzicie, tutaj właśnie kończy się pierwszy etap gry. Caves, kills fourteen, pick up seven, secrets three of three, time taken sixteen minutes thirty-nine seconds. Yy, ostatnim razem jak to przechodziłem, to chyba z jakieś kurwa czterdzieści minut mi to zajęło, a teraz taki speedrun dojebałem normalny, taki szybki człowiek, ozyboii, lalala. Yy, więc co? Yy, tutaj sobie zapiszemy giereczkę. O. O, tutaj właśnie, jak widzicie, ładuje się gra, czyli już kolejny etap sobie tutaj poleciał. O nie, ja jeszcze tutaj nie zacznę. Yy, także dziękuję serdecznie za oglądanie. To był pierwszy odcinek serii Tomb Raider. Yy, jak widzicie, yy, chomik jest senny, bo aktualnie, aktualnie yy, jest godzina, jest godzina, może tutaj zobaczycie, o jest, jest godzina druga czterdzieści pięć, yy, na jutro mam do szkółki, no, ale na szczęście sobie pójdę później, znaczy później, bo no, wiadomo o co chodzi, później mam lekcję. Yy, także no, o, chomik wstał, dobra. Yy, dziękuję za oglądanie, to by było na tyle, zostawcie y, subika, tutaj subik, tutaj subik za moim palcem normalny lata tako. Yy, I yy, zostawcie komentarza takiego miłego, na przykład y, o, ty jesteś taki śliczny w ogóle i bardzo ciekawy, no. I lajka, lajkaska sobie tutaj takiego fajnego lajkaska zostawcie i też możecie na przykład powiedzieć sobie, mm, możecie dać znać w komentarzu, jaką serię byście chcieli, żebym nagrywał. Yy, także to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Yy, gdzie ten przycisk wyłącza?